Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj zagrałem jeden na jeden z moim bratem Strychą na najlepsze sety, mieczy, kusze i nawet na parę totemów i jeszcze oczywiście kryształy. A link do jego kanału macie w opisie. A wy zostawcie łapkę w górę i suba, no i lecimy. My już jesteśmy w giereczce. Dobra.
Pa. Łocie, panie.
Jak ktoś jest na dole, to ma większą przewagę. Ale ty tego chyba jeszcze nie rozumiesz.
A ty niemiłe.
I nie skacz, bo jak skaczesz, to... I czekaj, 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 dogadamy się, dogadamy się. No. Stań tu, stań tu. Nie, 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 nie. Pójdź na dół, pójdź na dół. Nie, nie, nie rób tak. Poczekaj chwilę. Ty w ogóle nie ogarniasz. Chodź, stań tu i mnie wybuchaj teraz. Widzisz? Jak masz przewagę dolną, to wygrywasz.
I tu.
Więc musisz być na dole i mnie hitać, żebym ja podskakiwał.
Daj widzom I P, bo się pytali.
Yy, dam na koniec filmu, dobra?
Ta... Na ile daj?
Jak obejrzą do końca, to w jakimś części filmu dam.
Dobra. To nie przewinął do końca, bo są mądrzy.
No. No bo to by było za mądre.
Musisz dać w środku, tak żeby...
Musisz klikać perłę. Musi... Ja dzisiaj muszę nauczyć mojego brata, bo to miało być one v one, ale chyba będę musiał go najpierw nauczyć. Widzisz? Nie możesz...
Weź ty.
Patrz, bo ty idziesz, idziesz sobie, skaczesz, skacz. O, pa, pa, pa. No i teraz wywal kryształa. On mi zadał siedem H P. Ale nie bij z miecza, graj na krysztale. Ja teraz... I patrz, ja cię podbiję. Ja cię pod... O, o, straciłem H P. Musisz... Patrz, pyk. Dobra, gramy normalnie. Wiesz, jak już grać?
No.
Dobra.
Nauczyłem się.
To chodź. No chodź. No podskoczyłeś. Patrz. Patrz. Ale muś, mógłbyś mnie już zabić, bo ja podskoczyłem, a ty chciałeś postawić krysztala. Patrz, patrz. Patrz, co się robi.
Nie mam itemów ułożonych, nie.
A, to sobie ustaw, ustaw sobie. A ile masz totemów?
Coś, coś nie coś potrafi. Już nie mam, to ostatni mój. Bo ja cię bez stręcza biję.
No to chodź. No. Chodź się bij. No i po co skaczesz? Pa! Ja, patrz, pyk! Podbijam cię i dostajesz damage.
Mądre.
Z miecza?
To się na narczy przydaje. Czy coś.
No bo tam się gra na kryształ.
Mam mało, więc w końcu coś ci wyszło.
Bo ja gram... Ja widzę, ile ty masz H P.
Jak?
Baby mod.
Aha, bo ty na Laby Modzie grasz. A to jest dozwolony Laby Mod?
No. Nie wiem.
Czekaj.
Ale to było spoko.
Z tobą się mi tak dziwnie gra.
Ciężko?
O, teraz mi... Oj, zginiesz.
Proszę.
Dobra. Chory. Od razu teraz się bijemy.
Dobra, dobra, dobra. Ja się przygotuję na maksa. Co tu jeszcze mogę sobie przygotować?
Rzucasz potki, jeszcze chwila.
To jest na mending?
Ale tego... Rafał, nie rzucaj, tylko coś ci powiem. Wiesz, po co jest ten exp?
A to jest na mending.
No, tak. Jak ci się zniszczy set, to sobie to rzucasz. No i po co skaczesz?
Ty mnie podbijasz.
Oj, i teraz głupotę zawaliłeś. Kurna, co ty? Ja laga dostałem? Ej, nie mogłem wy... Co jest? Ja zginę! Rafał, nie bij mnie! Co jest?
Nie masz żadnego laga. <laughs>
No zostaw mnie, zginę! Ej, to jest... Nie wiem, widzowie, ten miecz... Nie. Wiesz, że mógłbyś mnie teraz zabić kryształem? Byś postawił kryształ. Dobra, widzowie, odpalamy się teraz full, bo ja nie rozgrzany.
Ja na szczęście widzę twoje serduszka, więc mam troszkę ułatwienie.
No i to jest taka przewaga ogromna. Ale teraz...
A szczerze, ja sobie go fajnie ogarnąłem.
Ujujuj, ktoś tu ma mało. Ja mam chyba jakieś... Oj, masz mało.
A cztery serca to mało czy dużo?
No jesteś na dwa hity z miecza.
No i masz połowę.
Co jest? Skąd ty wiesz?
Dwa serca.
No nie, to jest, to jest nie fair, widzowie.
Totem. Dobra.
Ja tak, ja tak dzisiaj oso- Weź to wyłącz.
Do, dobra.
Tak dzisiaj osoby robiłem, ale patrzcie, co teraz się stanie. Teraz robię full try.
Czekaj, było... Teraz
Tam, takich robiłem. Oj, co ja zrobiłem?
nie widzę serc.
Ty byłeś niżej. Ja pierdzielę. Nie, Rafał. Przeginasz. Za du- no za dużo sobie pozwalasz. Lata z mieczykiem. Jezu, ile ten miecz zadaje. Ja pierdzielę. Mogę cię zabić.
O cię, panie.
Nie mogę postawić! Laga jakiegoś dostałem. Widzisz?
Zapo- ja myślałem, że ty więcej dostajesz ode mnie.
Ale ja mam przewagę dolną. Co jest?
Ej, co ty robisz takiego, że ty mnie tak bijesz?
No bo jestem na dole, a ty siedzisz na górze i walisz mnie. Patrz, teraz ile ci zadam.
O.
Nie, proszę!
Nie bij mnie, proszę! Co? Ja pierdzielę, ja jest...
Wygra...
Jeszcze raz, jeszcze raz zagramy, raz. Ale mógłbyś mnie teraz szybko zabić.
No i ty, je, dlaczego ty dostałeś...
No bo ja byłem wysoko. Znaczy, ja byłem nisko. Patrz. Ja teraz ani H P nie dostaję. Nic mi nie zadaje to. A jak jesteś wysoko, to ci daje miliard. A gdzie uciekłeś? No, postaw kryształ. A teraz... No.
Nie czaję tego.
<laughs> No bo ja trenowałem dłużej.
No tak, to jest nie fair.
Dobra, idziemy teraz, widzowie, zagrać dwa na dwa.
Dobra, idziemy dwa... Nie spo...
Oj, jesteś ze mną, dobra, super.
Teams.
Tylko graj na mózg, Rafałku. Dobrze, Rafałku?
Dobrze.
Umiesz grać na mózg?
A ty?
I jeszcze jak?
Jesteś R.
Jak najbardziej. Ale
Dobra. Szybkie, taktyczne rozwalanie.
to będzie, to będzie, będzie takie łatwe, jak zabrać dziecku cukierka.
Patrz na to.
Boże, z kim ja tu gram? Ziomeczki, już nie ma totemu. Boże, ja się z nimi bawię. Pa, do jeziora, do bajora i pyk.
Lepiej do ciebie.
Nie ma totema, nie ma.
Daj mi jednego zabić.
Boże. On tak nie ogarnia. Ej, ty mu zbiłeś totem, czy on tobie? Ej, robi...
Ty leć po tamtego. Pół H P ma.
O, mój zginie.
Pół H P ma i... Mój ma pół H P.
Mój zginie, zginie.
I nie chce zjeść refa.
Dobra. Ej, ja rzucę mu... Podbijaj go!
pięć H P ma.
Patrz. Ten nie ma już totemów. Dobra.
I teraz pokażę wi- wam się widzowie I P. Teraz tutaj się I P pokazuje w tym momencie. Tutaj mówię. Tak? Zrobisz tak?
Dobra, ale go... Ale go poskromiłem. Ej, dostałeś slownessa?
Tak.
On jest na dwadzieścia sekund. Przeżyjesz. Dobra, patrzcie jaki pogrom na nim. Ej, weź go tu!
I'm don't, żebyśmy nie używali kryształów, piszę.
Dobra. To ja tak zrobię. O ja.
O Boże! Ziomek! On sobie samemu totem rozwalił. Ej, bigo, bigo, bigo!
Z krystali! On tak chciał. No i mi totem zbiłeś. Ale ty krzek dobry jest.
No wiem. Dobra. Jeszcze zagramy jedną i zobaczymy, poczekaj.
trzy na trzy ja bym chciał.
trzy na trzy? Da się też grać dziesięć na dziesięć, ale to nie na krysztale. O kurna! On mi chyba totem zbije. Ten bardziej ogarnia, wiesz? Boże, on samemu zginie. Boże!
Zabiłem, zabiłem.
Ziomek! Brawo! Chodź na mojego teraz. Ej, mi się floty pomyliły.
Ma pięć serc. No i nice.
Brawo! Jeśli film wam się spodobał, napiszcie w komentarzu chcemy więcej. A jeśli chcielibyście ze mną nagrać odcinek, czy zagrać jakiś pojedynek, to zapraszam na mojego Discorda w opisie. A ja się z wami żegnam. Siema!